Tak jak mówiłem, mnóstwo butelek. O, dzień dobry. Jak przebrałeś się?
No.
No to gitara. Teraz już kleszcze ci nie wejdą w tyłek.
Nie nagrywaj. Znowu. Mojego tyłka.
<laughs> Słuchajcie, tutaj w tym gąszczu krzaków, drzew znajduje się pewien opuszczony domek, do którego właśnie się przymierzamy wejść. Ale jedna rzecz nie daje nam spokoju. Ale to za chwilę wam pokażemy. Dom jest zniszczony, można powiedzieć splądrowany, bo już zrobiliśmy wstępny rekonesans. A ja was oczywiście serdecznie witam w kolejnym odcinku. Tak jak już wspomniałem, dzisiaj pokażemy wam pewien opuszczony domek. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. Także co, króciutkie intro i wchodzimy do środka. Moi drodzy, mamy właśnie takie nieduże gospodarstwo, które jest prawdopodobnie opuszczone, ale jak już wspomniałem na wstępie, nie daje nam spokoju pewna sprawa. Zobaczcie, jest normalnie pociągnięty przedłużacz. Pyk, tutaj zwinięty, jest, można powiedzieć, w miarę świeży. I wygląda na to, że jest ciągnięta woda tutaj ze studni, być może również na lewo, ale słup jest nowy, nie?
Słup nowy.
Słup jest nowy. Zobaczcie, mamy pomieszczenie gospodarcze, ale oczywiście sprawdziliśmy, czy dom jest opuszczony i tak. To okno na pewno się otwiera, ale zobaczcie z tyłu. Oczywiście dookoła mamy śmietnik, tak jakby ktoś tutaj rozbierał sobie na części różnego rodzaju rzeczy i oczywiście sprzedawał na złomie. I jeszcze co się rzuciło w oczy, to mnóstwo, mnóstwo butelek po piwie. I zobaczcie, mamy otwarte okno szeroko i w środku istny bajzel. Także zastanawiam się, czy tu wchodzić. Powiem wam, że pajęczyn jest tutaj naprawdę dużo. Tak więc myślę, że nikt tutaj nie przebywa. Także myślę, Damian, że wejdziemy. Tak raz, dwa. I zobaczymy sobie to miejsce. Trzymasz?
Pajęczyn jest dużo. Chyba że ktoś tylko przebywa z przodu, nie? Zobaczcie, naprawdę sporo pajęczyn w każdym rogu. Praktycznie już tutaj wchodząc musiałem od pajęczyn się odganiać. No i zobaczcie, jest tutaj trochę rzeczy. Tak jak mówiłem, ktoś tu być może rozbierał telewizory nawet na części. Spójrzcie, mamy kineskop od ogromnego telewizora. No i duża szafa trzydrzwiowa. I już teraz widzę płaszcz wojskowy.
Taki zadbany, nie?
Mhm. I to wygląda tak, jakby ktoś go tu powiesił, bo ktoś może tu już wchodził i robił zdjęcia. Bo kto tak zostawia powieszone rzeczy, zobacz, nie?
Dokładnie.
No i oczywiście, zobaczcie, przepiękny, przepiękny żyrandol. Ja może się tutaj odsunę. <laughs> Tylko jak tu iść, żeby... <clears throat> Bo mamy tutaj naprawdę mnóstwo butelek i pajęczyn. I mnóstwo pająków. Także jestem pewny, że nikt tutaj nie wchodził od dłuższego czasu. Zobaczcie, ściany pomalowane na taki typowy żółty kolor. Werzory. No i przepiękny, przepiękny obraz, ale zobacz, jaki pająk tu jest w pajęczynie. O fuck.
O, ale wielki, nie?
Ale jest, zobacz. Czekaj, bo mi teraz prześwietliłeś go. Ale jest, zobaczcie, jaka kobyła. O, masakra. Spójrzcie, tam kolejny obraz. Również piękny i nad nami się oczywiście wszystko sypie już, zobaczcie. Także musimy uważać, będąc u góry. O ile uda nam się wejść w ogóle. O kurczę, zdjęcia, zobaczcie.
Ale to świętego.
Również tu mamy jakieś zdjęcia. Czarno-białe. Bardzo stare. I jak widzicie, również w tym odcinku Damian i ja mamy rękawiczki.
Sklejone.
Powiem wam szczerze, że delikatnie mam obawy, czy ktoś tu za chwilkę z bezdomnych nie wejdzie, bo jadąc tutaj kręciło się parę osób po ulicy, a ilość butelek wskazuje na to, że ktoś tu przychodzi spożywać alkohol. Ale zobacz, ile to jest pajęczyn w ogóle, nie? Zobacz, jak to jest.
Jakby ktoś chodził, to by nie było.
No właśnie. Co tam masz ciekawego?
Zeszyty, rachunki. O, książeczka zdrowia.
Książeczka zdrowia. Może zobaczmy, kto tu mieszkał. Bez nazwiska.
No to już ci mówię, że się nie dowiemy.
Czysto?
Nie, dowiemy się. Imię?
Imię.
Krzysztof.
Krzysztof. A więc dom pana Krzysztofa.
Mało tego, mój rocznik.
Twój rocznik?
8-7.
No to może dziecko.
Może.
No dom jest starszy, o wiele starszy. To być może jedno z dzieci tutaj.
Tam jeszcze jedno.
O kurczę, ale zdjęcie tam. Widziałeś?
To już rocznik 60. Mirosław.
I zobacz, jakie zdjęcie. Pokaż. O, ja cię kręcę. Świetne zdjęcie. Tu oczywiście pełno butelek, oczywiście jest na nich mnóstwo pyłu, który spadł z góry.
I żona? Nie? Andrzej.
Andrzej.
Czyli już mamy trzech facetów.
No proszę. Nie, ale ten obraz jest naprawdę przepiękny. Przemieścimy się dalej, bo jest takie małe ryzyko, że ktoś nas tutaj najdzie. Oczywiście kanapa. Na kanapie mnóstwo pościeli i już teraz widzę, jak pająki po tym chodzą. A więc na pewno miejsce nie dla kogoś z arachnofobią.
Patrz, pułapka na szczury, kuny.
To jest na szczury?
Też między innymi.
O kurczę. No i tak jak mówiłem, mnóstwo porozrzucanej odzieży. Zobacz, jaki rewolwer. To chyba zapalniczka była, co?
O!
Na kapiszony? Tylko nie celuj we mnie. <laughs>
To jakoś się tu odbezpieczało, nie?
Chyba na kapiszony, co? Czy prawdziwa?
Nie, kapiszone. Tylko to powinno wychodzić na bok, tylko jakoś to się odbezpieczało. Guziczkiem.
Nawet osy tu latają w środku.
Nie idzie wyjąć.
Dobra.
Zarąbało się. Zaśniedziało.
To na te grube korki, nie? Pamiętasz te korki?
Tu chyba to się...
Też nie?
No, taka w tym, nie?
Mhm. A to tylko chyba od ozdoby. Co ten bębenek?
Nie, tu się w niego wkładało.
Centki się wkładało, nie? Dobra, to chyba na centki było, nie? Zaśniedziało wszystko jest.
No, zaśniedziało.
No to raczej do tyłu się odchylało, co?
Właśnie nie, bo tu by było przełamane.
A jo. To bębenek na bok może.
Jakoś bębenek tak na bok, bo on trochę chce iść, ale dalej nie chce iść.
Dobra.
Fajne znalezisko, tak jak mówiłem, tutaj mamy mundur wojskowy, a raczej płaszcz. I oczywiście mnóstwo, mnóstwo ciuszków. Zobaczcie, w dużej trzydrzwiowej szafie. Tam do tyłu już nie będę zaglądał. No ale tutaj mamy z kolei fajny, fajny mały telewizorek. Oczywiście, oczywiście przewrócony.
Miałeś rację.
A jednak odchyla się. <laughs>
Korkowiec. O. Wylata.
Słuchajcie, tu jest więcej mundurów, a więc być może mieszkał tutaj jakiś żołnierz, albo może któryś z synów był żołnierzem.
Zobacz. Bańki na plecy.
Bańki. Dokładnie. A więc były stawiane bańki w tym domu. Ale powiem ci, ręka mi się trzęsie. Przejdźmy do kolejnego pomieszczenia. O kurczę.
To już nie za ładnie.
I wszędzie w przejściu pajęczyny, także na pewno tutaj nikogo nie mogło być. Kurczę, zobacz, ile tu pajęczyn jest. Ile tu pajęczyn, zobaczcie, moi drodzy. Masakra. Tu podłoga się zarwała. <laughs> Także spróbujemy jakoś po tym przejść, ale co tu mamy? Mamy kolorowe biurko, pełne literatury, dokumentacji. Jakąś półeczkę. Ty, ale normalnie wszędzie czuję, jak mnie pajęczyny oblatują, nie? <laughs> Zobaczcie, mamy fotel. Ale piec taki już dosyć, nie?
Pieca nie wykradli?
No, pieca nie wykradli. I ty, zobacz, ten piec nie jest jakiś stary, nie?
Nie.
I oczywiście mamy jakieś obrazy na ścianach. Stare szafy. Bardzo, bardzo wiekowa tutaj lampa. Metalowa cała praktycznie można powiedzieć, aż cała w rdzy. No i ten tutaj kabel, nie? Co jest pociągnięty. Ja spróbuję tutaj się przedostać. I zobaczcie. Mamy kolejne sterty czasopism, gazet. No i mamy nawet grę komputerową. Red Orchestra. Czerwona orkiestra. No dobra. Tu jest naprawdę ogromna demolka w tym pokoju. Zobacz, ile pajęczyn na aparacie mi się zaczepiło. <laughs> W ogóle ta pajęczyna, nie? Zobacz. To jest normalnie... Jak to wszystko się sypie u góry. Ciekawe, czy będziemy mogli wejść, nie?
Do góry? Raczej chyba nie.
Przechodzimy, mi się wydaje, do kuchni.
Tak jak mówiłem, mnóstwo butelek. O, dzień dobry.
Kurczę, wołaliśmy pana.
Nie no, spałem.
Spał pan, kurczę, a pukaliśmy do drzwi nawet.
Panowie po co?
No, pana...
Nic tu panów się nie
Dokładnie. Chcieliśmy się upewnić, że nikt tu nie mieszka.
Mhm.
Żeby była jasność, nie będziemy pana nagrywać. Kojarzy pan takie coś jak urbex? Taka grupa ludzi, którzy szukają opuszczonych miejsc, pałacy, dwory, domów. I po prostu ten dom nam się skojarzył z naprawdę opuszczonym.
No bo to jest opuszczony.
Jest opuszczony, tak? A pan tu mieszka?
<clears throat> Znaczy mieszkam, ale tu pomieszkuję bardziej.
Pomieszkuje pan, a to jest pana własność?
No moja.
Pana własność. Okej. No to nie będziemy panu zakłócać tutaj porządku.
No to już przodem panu już.
<laughs> No tam jest nawet okno otwarte, nie wiem, czy pan widział z tyłu. No, jest okno otwarte.
Możliwe, no bo tam.
Ale ogólnie tutaj pomieszkujesz, czy gdzieś normalnie
Nie no, to tak na ten, teraz na lato, nie wchodzi.
masz stałe miejsce? Na lato.
Tak mówię, tak mówię, tak?
<laughs> Nie no, niespodzianka, nie? W ciule. No ale dobra, nie będziemy cię tutaj niepokoić. Podejrzewaliśmy, że może ktoś tutaj mieszkać, bo ten kabel żółty, nie? Od przedłużacza. Tak trochę dał nam do myślenia, że jest za świeży, nie? No co, nie będziemy tutaj już dalej nagrywać nic. Zakończymy w tym miejscu.
No to nie wiem, to jakaś zajawka taka tutaj?
Tak, taka zajawka, opuszczone miejsce nagrywamy, bo w tych opuszczonych miejscach jest dużo takich artefaktów, wiesz, które mówią nam o tym, jak kiedyś się żyło, nie? Dawniej, w dawniejszych czasach, czas PRL-u. No nic. Będziemy lecieć dalej. Do opuszczonej szkoły.
Albo do tej drugiej chaty.
Znaczy ta druga chata, ona chyba była zabita deskami, także nie da się tam wejść.
Ale to jest ta tutaj na wprost, czy?
Na wprost?
Nie wiem, czy to ta.
To czekaj jeszcze chwilę.
Kawałek drogą w prawo, tego prosto i w prawo.
O, dobra. To lecimy dalej. <laughs> To mówisz, drzwiami możemy wyjść normalnie.
Co to jest? Właśnie, to taki burdel zrobiłem.
Ja. Rozległeś się tu. On trochę stał przy
Także jak widzieliście, złapaliśmy przypał na urbexie. Musieliśmy zakończyć nagrywanie. Okazało się, że jednak ktoś pomieszkuje. Jak słyszeliście, nie jest to... Znaczy jak to ten pan określił? Że tylko jak jest lato, to tutaj czasami podjeżdża. Oczywiście wyszliśmy, nie nagrywając dalej. Na szczęście obyło się bez jakiejś większej tutaj awantury. No i co? Zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Super, że Damian miał okazję pierwszy raz chyba na urbexie doświadczyć tego, że ktoś był wewnątrz. I jak się czułeś?
Trzeba zachować spokój.
Ale ogólnie jak zareagowałeś, że ktoś wyszedł?
Czyli było widać, że jest spokojny chłop, czyli nie ma co tu wiele awanturować się, pyskować, tylko normalnie rozmawiać.
Tak. No dokładnie.
Pan się sam przestraszył, nie?
Tak, pan się sam przestraszył, jak widzieliście, mocno spały, my pukaliśmy prędzej w drzwi, w okna, nikt nie wychodził.
Mówił, że coś chyba straszy. <laughs>
No ale tak jak mówiliśmy, ten przedłużacz nam nie dawał spokoju. No ale sami widzieliście, dom w opłakanym stanie, wszystko się sypało, mnóstwo pajęczyn. Także i takie niepozorne mieszkania jednak są zamieszkałe. Co? Myślę, że będziemy już z Damianem lecieć na kolejny urbex. Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Zostawcie suba, zostawcie lajka. No i możecie dołączyć do patronów, tak jak zrobił to Damian już od dłuższego czasu. No i tyle. Lecimy dalej, no.
Lecimy.
Trzymajcie się, cześć.